Drogie panie, rozpoczęły się zapisy do drugiego Jastrzębskiego Biegu Kobiet, Kobiety na 5+. Bardzo serdecznie zapraszam. Nasz bieg dzięki waszemu udziałowi, dzięki waszym głosom otrzymał tytuł najlepszego biegu na Śląsku, za co serdecznie dziękujemy. Jesteśmy również czwartym debiutem w kraju. Myślę, że te tytuły bardzo nas mobilizują do działania. Chciałam też powiedzieć, że mamy dwie nowe kategorie. Kategoria matka i córka to jest kategoria rodzinna, więc zapraszam całe rodziny na stadion, a dzisiaj już można zgłaszać ekipę. Również mamy kategorię drużynową. To są kategorie, które będą reprezentowały zakłady pracy, jakieś grupy biegowe, także myślę, że warto się mobilizować w drużyny i również zgłosić się do udziału w biegu. Przed nami bardzo poważne przygotowania. Przy okazji chciałabym zaprosić również na kolejną imprezę, kolejną edycję Majówki z Mosirem, która od tego sezonu nie będzie majówką z Mosirem. Rozpoczniemy w tym roku Pokłady Rocka. 3 maja na stadionie wystąpi zespół Hunter, OSTR, DCAC i inne gwiazdy. Myślę, że przed nami dużo pracy, a dla Państwa czeka dużo atrakcji. Serdecznie zapraszam.